Gotowi? Raz. Dwa.
Liczcie głośno, żeby oni wiedzieli.
Trzy. 4.
5, 6,
5. 6.
Jagna, to nie ty masz liczyć.
Wstaję, wstaję, tak?
7.
Jezu.
10, poszedł.
8. 9.
Dawaj, Ksawery!
Ostatni. Miśka, lecisz już.
Tak, bo ja wszystko...
Przewrót. Hopa.
Jezu, kręci mi się. Nie ma powoli, jest śmierć tylko.
Już nic nie ma. Dobra. Leć, stań tutaj.
Dwie gleby.
4, 5,
Raz.
Misiek, licz. Michał, licz.
Dwa. Trzy.
7, 8,
4. 5. 6.
Dawaj,
7. No co ty, Miguel? 8.
Znosić.
9. Ostatnie. Dajesz, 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 jak da. 10.
Znosiło cię.
Przewrót.
Raz, dwa,
Lecisz.
3, 4, 5,
Lec.
6,
Maja, siadaj tutaj.
7,
Nie trzyj rękami brudnymi.
9
Nierówna walka człowieka z patykiem.
i 10. Przypominam, menażkę bierzemy za rączkę tylko. Menażkę za rączkę, za jedną, tak.
10, lecisz. Za rączkę.
No, jest środek.
Uwaga.
Nie musisz wracać, biegaj od razu.
Nie trzymaj ja.
Jedziemy.
Mają, patrz.
I raz,
Raz.
Czoło oparte na wierzch patyka.
Dwa. Maja, idź do łazienki, przemyj sobie.
Czoło oparte, Antek.
4,
5.
5,
6.
6,
7.
7,
8. Dajesz, dajesz. 9. 10. Dajesz, chudy, lecisz. Nie w tą stronę.
Za rączkę tylko, za rączkę Zosiu.
Dobra, niech grają.
Lecisz.
Dajesz, chudy! Super ci idzie! Podnieś Antek, podnieś Antek szybko.
Klepaj w rękę, dawaj szybko, Zosia.
Następna.
Raz.
Raz, dwa,
Dwa.
O, Antek.
Trzy.
Udało mi się.
4.
Jezu, ja nie mogę.
5.
Nie, ładnie.
6.
Jeden liczy tylko.
7.
7,
Siadaj,
8.
Patyk oparty o ziemię cały czas.
9. Kamil, jeszcze jeden obrót. 10, lecisz.
Dobrze, Kamil!
Dajesz, Kevin, woda.
Za rączkę!
Jego znosi!
Halsuj! Halsuj, Kamil!
Uwaga, pijany człowiek!
Lecisz, lecisz, lecisz.
Jedziemy!
Marysiu, zdejmij okulary!
Dwa.
Wiktoria, dawaj!
Trzy. Dajesz, Wiktoria. 4. 5. 6.
Dawaj, Wiktoria!
Leci, Wiktoria. 7.
6.
8. Dajesz, dajesz jeszcze dwa obroty. 9. 10. Dajesz, Wika.
8.
Dobrze. Znosi, ja wiem.
Uwaga!
Lecisz.
Za rączkę trzymamy, nie za rączkę. Biegnie.
Hop, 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 hop.
Dobra, ostatnia. Raz. Dwa. Trzy. Cztery.
Szybsze te obroty, szybsze robimy.
5. 6.
Szybsze obroty biegiem dookoła tego badyla.
7. 8, Julia, dajesz! 9, dwie Julki! 10, lecisz!
Dawaj! Mikołaj, dobrze! Powoli za rączkę weź!
Za rączkę!
Diana, biegnij!
8.
Miłość się
Lecisz!
9. I 10, leć!
Lecisz!
Ale to było wredne drugie.
Dajesz, Marysia, no nie trafiła.
Dobrze, Marysiu!
Raz.
Dajesz, Marysia!
Dwa.
Dajesz, Marysia!
Trzy. Cztery. Marysia jest okej.
Julia, dawaj!
5.
Dawaj, Marysiu, zdobądź nam przewagę!
6.
Dawaj, Marysiu!
7.
Jakiś doping, doping!
8.
Hop, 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 hop.
Marysia, ostatnie!
Hop, hop.
Marysia! Marysia! Dobrze, Marysia! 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 Marysia!
A druga strona, gdzie doping jest?
Dobra.
9.
Raz.
10.
Dwa.
Kornel, Kornel, dawaj!
Trzy.
Kornel, wybacz jesteś!
4.
Korneliusza nic nie rusza.
Już puścisz to? Wiesz, że już masz robić
7.
Dawaj, dawaj!
8.
Tu jakiś ciekawy przypadek.
Maja. 9. 10.
Opa! Uhu. Czoło na patyku! Nie oszukujemy. O, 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 o.
8, 9, poszedł, już, 10.
2, 3,
Głowa przy patyku, czoło oparte o dłoń.
4, 5, 6,
Biegiem, biegiem, biegiem.
7, 8, 9 i ostatni.
Jedziesz.
Jeszcze.
Dawaj, Tamara!
Dobrze, dobrze, dobrze Tamarka, do przodu.
Za rączkę.
Hop, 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 hop.
Dawaj, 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 dawaj! Drugo!
Poszedł, 10.
Dawaj!
O, Staszek poszedł jak błyskawica.
2, 3, 4, 5, 6, 7,
Szybko woda, dobrze ja. 8,
Wyginam śmiało ciało.
9,
Wyginam śmiało ciało.
Dawaj! To biegnij! Jako jedyna trafiłaś, lecisz! Magda! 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 Magda!
10, poszła. Dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Doping jakiś, doping! Hop, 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 hop.
3,
Sylwia! Sylwia! Sylwia!
4.
Sylwia!
Dajesz, dajesz, dajesz!
Lecisz, lecisz.
5, 6,
Jedziesz.
Dobrze, Sylwusia, dajesz jeszcze.
9.
I ostatni, jedziemy. Uhu.
Sylwia, tutaj!
Dobrze, dobrze, wstawaj!
Dajesz! Sylwia! Połóż to, rzuć to, nie!
<laughs>
Lecisz!
Raz, dwa, trzy,
Bieg!
Spokojnie, bez nerwów.
Raz, 2, 3,
Przeszkadza.
poszedł.
4, 5,
Czoło przy patyku!
6,
Kto już był, siada.
7,
To już.
Czoło przy patyku, nie oszukujemy!
Dawaj, Damian, szybko. Ruchy, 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 ruchy.
9.
Leć, leć!
Dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj!
4, 5, 6, 7, dawaj.
No ledwie stoi! Kasia, dawaj!
8, dawaj jeszcze. 8,
Jaga, odejdź stamtąd.
poszedł, 10.
Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Dawaj, dawaj, Damian.
8, 9,
8, 9,
Dawaj, dawaj.
10.
Bierz, bierz, bierz!
Tak? Wszystko jest?
Jest!
I poszedł.
O Jezus Maria.
To jest.
A już robiłeś?
Dopingujcie swoich zawodników!
Jeszcze nie, jeszcze nie, niech minie 30 sekund.
Miśka nie potrzebuje wcześniej dopingu.
Potrzebuję koncentracji.
Tak. Tak, oddychajcie. No jak będziecie oddychać, to wam łatwiej będzie. Nos i buzia. Oddychać. Jak będziecie wstrzymywać się, to wam się nie uda. Oddychać.
To widzę, powoli opuszczacie trochę wyżej, wyżej, spokojnie.
Miśko, oddychaj.
Oddycham.
Nie widzę.
Dobrze, dobrze, Misiek, zostaw, niech same.
Nina nie wigina.
Nina wyżej.
Nina.
Nina niżej schodzi, do góry.
Nina nie wigina.
Nina do góry. Do góry, do góry Nina.
Dajesz radę.
Liczy się czas, czy kto pierwszy opuści?
Jeszcze chwilę.
To pierwszy opuści.
Już czas minął.
Tak.
Nina do góry.
Nie no.
Dobra.
Dobra.
1-0 dla Cintry.
Jeden punkt dla Cintry.
Panowie teraz.
Panowie.
Nie no. Władek, idziesz pierwszy?
Dlaczego nie zaczęliśmy?
Tutaj.
No, strongmani.
Nie, opuść, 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 opuść.
To ma być do góry, obojętnie jak ci się uda, no.
Na wyprostowanych rękach, możesz tak, możesz tak.
Tak.
Dobra, uwaga.
Bądź cicho, bo...
Oddychać.
Władek, nie rób przeprostów.
Tak jak było z tymi
Mówię wam, żeby oddychać.
Bo zaczną cię boleć i umrzesz.
tygrysami tam, w tym Brazylii. <laughs> Miguel, masz łaskotki?
Ma. Ma łaskotki, ma.
Oddychać. Oddychajcie, to wam będzie lepiej.
Wyprostuj ręce.
Ręce wyprostowane.
To nie jest łatwe zadanie. Oddychać głęboko.
Oddychać.
Wierzymy w ciebie, Władek, pamiętaj, musi być lepszy od tego człowieka.
Oddychać.
Ręce wyprostowane.
Prostuj, Władek.
Wyprostowane w łokciach.
Władek! Władek! Władek!
Trzymaj, Miguel, trzymaj.
Miguel, Miguel, Miguel,
Wyprostuj je!
Wyprostowane ręce, jeszcze jedno ostrzeżenie.
Władek, wyprostuj.
Miguel, Miguel, Miguel.
Dyskwalifikacja.
Wyprostuj je!
Michał, gwizdaj.
Gwizdaj, no.
Mają być ręce wyprostowane.
Dobra, po jednym, 1-1. Następna para dziewczyny.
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 Justyna, dasz radę! Po 30 sekundach kibicuję.
Moment, moment, jeszcze chwila.
Opuść na razie, opuść spokojnie.
Nie męczcie się. Dobra.
Po 30 sekundach kibicuję.
Przygotowani?
Tak.
Widzicie, panowie? Ręce wyprostowane. Nie ma wątpliwości.
Teraz widzimy, kto powinien chodzić na zakupy.
Oddychać, oddychajcie.
Oddychaj.
Tak, dziewczyny chodzą z siatkami, prawda? Pełnymi zakupów.
Nie rozśmieszaj, Michał.
Proszę nie rozśmieszać. Panuj na oddech.
Oddychajcie.
Jak to ktoś przeczytał?
Trzymaj to jeszcze.
Nirwana. Wieczna nirwana.
Zamknij oczy, poproszę baloniki przyczepione do twoich rąk.
Wyżej ręce. Justyna, wyżej ręce.
Baloniki.
Ręce wyprostowane.
Wyżej! Baloniki!
Justyna, dawaj!
Wyżej.
Czas minął.
Poszło.
Dobra. 2-1. Panowie.
2-1. Panowie, ostatnia runda.
Kto od was?
O jedną sekundę mniej. A ty, Patryk, co?
Do dużych.
No
Tak,
Dawaj, Patryk.
Ja mogłam, mogę trzy moje
Idź, Patryk.
Antek, posłuchaj.
No.
Uwaga.
Środę.
Wierzymy w ciebie.
Cisza.
Cisza.
Takie mano, co zrobisz?
Cicho, cicho, nie odzywać się. Laura.
Cisza.
Wyżej.
Prostować ręce, prostować, prostować. Wyprostowane w łokciach. Wyprostowane w łokciach. Czas minął.
Dobra, poszło.
Dobra.
Tylko ja z drugiej strony.
Czyli konkurencję strongmana
Wygrywają
I Strong Womana.
i strongwomana.
Królestwo Północy.
Dokładnie. Punkt 1, czyli 7-6.
7-6.
Więc tak wygląda, tak wygląda klasyfikacja, ale
Trzymaj.